Siemanko, z tej strony Andrzej, witam was na kolejnym odcineczku na moim kanale. E, no i witam was... O, przepraszam. Co ja robię? Witam was bardzo serdecznie e, w no, Minecraft. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie i przepraszam was, jeśli będzie troszkę gorsze, ale po prostu się troszkę brat mi pomaga. Musi się uczyć. No ale nagrywam dzisiaj sam, więc przepraszam, jeśli będzie coś gorszego. Ale w każdym odcinku mówię... O, dzień dobry, mój nasz brat się przywitał. W ostatnim odcinku, no, nie ukrywajmy się, dawno nie było Minecrafta. I był raid, w który przegraliśmy. Co mnie trochę zasmuciło, ale spokojnie. W dzisiejszym odcinku e, zrobię tutaj, jak mówiłem, to co miało być jakby w poprzednim odcinku, czyli coś, co chciałem zrobić. Czyli też oprócz tego, że na live, czyli który będzie się jutro, bo streamuję co trzy soboty, tak mniej więcej, na tym właśnie kanale. No to właśnie yy, oborę chciałem zrobić. Dla naszych tych krówek i w ogóle chłopiec szukałem innych rzeczy. Z tego rajdu ma, mieliśmy chyba dziewięć albo siedem emeraldów, bo mój brat zdobył. Ja mam nowego skina. I powiem wam tak, w tym skinie raczej zostanę. Mi się bardzo podoba. Niektórzy myśleliście, że taki ten lisek, taki misio, taki dziecinny. O, ma to takiego miśka. A mi się taka osoba podoba. Przepraszam, jeśli będziecie słyszeli coś takiego. Czekajcie chwilkę, zaraz wrócę. Jestem, tylko musiałem drzwi zamknąć. No odcinek, więc możecie sobie pominąć to przez chwilkę minut. I mój brat za, też za chwilę wróci. No ktoś do nas przyjechał, więc... Nie. Naprawdę wyszłaś. Ej, widzowie, ja nie wiedziałem, że świnia może wychodzić w ten sposób. Myślałem, że ona jest powyżej. O. Tutaj mój brat postawił marchewkę, tak? Kurczę, jedną. Dobra, to nie mogę zmarnować. Mam nadzieję, że ma więcej. Nie. Chłopie, ty tu nie uciekasz. Chłopie, chodź tu. Tak, bardzo dobrze, chodź tu. Chłopie, chodź tu. Chłopie! Nie, ta świnia jest jakaś... Nie wiem, co on z nią jest nie tak. Chłopie, wskakuj tu.
No i co? Będzie teraz trzeba wychodzić? Nie będzie, no. No też, że tylko tego błędu znowu nie popełnić. Możemy w sumie zrobić tutaj taki wybieg. Myślałam, że to będzie dla krówek, ale tutaj zmnożyli się, okej. Co nie wiedziałem, ale okej, już wiem. No, jak mówiłem, dzisiaj będziemy robili farmę. E, brat, wziąłem marchewkę na chwilę, bo nam świnia uciekła, ale już jest. No i ta stodoła, tutaj chciałbym, żeby było też światło wbijało, ale chciałbym ogólnie ten dirt zamienić. I teraz tak, mniej teraz gram taki content, bo też nie, nie mam czasami mm, jakby pomysłu, co dla was nagrać nowego. Dlatego też filmy się nie pojawiają tak często, ale no co tydzień, albo czasami troszkę wcześniej. To są te świnki. I tu możemy taki wybieg w sumie zrobić. Jakby tak jak się robi dla koni, to może być dla, dla świnek. W sumie też kozą, czy też krówką. Ech, dajcie znać, bo niektórzy bardzo wam przypadła, może tak, bardzo wam przypadła do gustu seria z T F T. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to to, że wbijamy coraz wyżej się z subskrypcjami. Za co serdecznie wam wszystkim dziękuję. Nie wiem, czy to wy powiadomiacie swoich kolegów, czy to po prostu, że dłużej już jestem na YouTubie. Nie wiem za bardzo, o co chodzi z tymi subskrypcjami. Jak to się... Zapraszam jeszcze do mojego Discorda. Andzejowski. Link będzie w opisie. Mhm. I też też mam szkołę i te inne takie rzeczy. Dlatego rzadziej dla was nagrywam troszkę. Znaczy no nie tyle co rzadziej, co po prostu mniej częściej. Też nie mam pomysłu na odcinki. Bo jak mówię, możecie dawać pomysły w komentarzach. E, tak, Bartek, co? Ale to jej tu na razie nie musimy mieć. My ją potem tu przygarniemy, spoko. Jak ona w ogóle uciekła? Ale patrz, tu mamy tą farię, farmę. I tu będzie trzeba to z tymi kurczakami, mi się wydaje, że w ogóle dać. Żeby teraz tych kurczaków nie rozkopać. Ja bym teraz tak, to powiększył o to właśnie. Trzeba na płotki to przerobić. Lecimy. A co to Bartek? Bartek, co tu ty zrobiłeś? Mam pytanie. A, tutaj przyniosłeś, okej. Spoko, jakby mi to nie przeszkadza.
No nie, dobra. Okej. Okay. Troszkę zrobiłem komend, nasz brat mam. Ogólnie my ogólnie... O, co tu ma? Fajne rzeczy. No ogólnie my razem sobie gramy i w ogóle. A też wam widzę, że się bardzo live'y spodobały. No bo faktycznie wtedy mogę dla was pogadać. I teraz tak, e, mogli, możecie sobie zainstalować League of Legends, jeszcze raz przypominam. E, bo ze mną na lawach ciągle jest szansa zagrać w Lola, bo niektórzy teraz nazywają LOL, niektórzy League of Legends, ale ogólnie tak, okej, czekajcie, czy ja tu mogę wejść teraz? Mogę, tu w ogóle jest jeden kurczak, okej. Okej. Okej, okej. No i jak zwykle chcę powiększyć też tą farmę. Okej, tylko nie uderzę. I przepraszam was za jakieś jeszcze tam hałasy, ale jak mówiłam, mamy gości. A kurczaków tu się naprawdę dość dużo zrobiło. I czy oni tak sobie przejdą? Chyba nie widzę, co nie. Tu bym musiał ogrodzić, to dobra, musimy drewno ściąć. Zawsze mam ten problem z drewnem, ale tutaj już. I nasz domek trochę też robiłem poza odcinkami, chyba że wam... A nie, bo ostatnio był odcinek T F T, to wam na pewno nie pokazywałem, dwa tygodnie temu wam chyba pokazywałem. Dajcie znać, czy w końcu wam ten się z kim podoba, też chciałabym, żeby dla was, żeby... Bo niektórzy pisali, że... Znaczy, no nie pisaliście, ale tak przypuszczam, że niektórym się mi się mógł bardziej podobać, a niektórym się właśnie może bardziej podobać ten. I dajcie, żebyście znaleźli serię speedrun. My nie jesteśmy dobrzy, ale czasami sobie tam gramy poza odcinkami w jakiegoś tam speedruna. Nawet jak sobie przegramy, to tam o, taka frajda, o. No my sobie gramy tam bardziej poza odcinkami, też robimy swoje rzeczy. Czekajcie, zobaczę, ile to nagrywa. O, siedem minut już. I mam nadzieję, że naprawdę będzie wszystko dobrze nagrane, bo no jak mówiłem, ja sam nagrywam dzisiaj. Nie z moim bratem. A że no w sensie z takim czymś brat mój starszy nie pomaga. O. W ten sposób może. Czy te kury tu powinny sobie przejść tutaj, nie? Tak jak zrobię. Znaczy ten crafting mogę ewentualnie zamienić. O. No i oni nie powinny. Tutaj powinni jeszcze mogą. Gdzie? Czekajcie, zaraz to jakoś tak zrobię, żeby oni tutaj nie uciekli. No bo kury jakby nie mogą przez to przeskoczyć, co nie widzowie? Napiszcie mi, czy mam rację w komentarzach. Mm, trzeba to jakoś... Nasionkiem, nasionkiem, mam nasionko, mam nasionko. Bartek! Bartek, mam prośbę. Jak ja ich przyniosę, to rozwalisz tą zagrodę i tutaj zamurujesz, żeby nie wyszły?
Już jestem, widzowie, przepraszam, ale brat e, chciał jedną rzecz, starszy. Okej, chodźcie kurczaki tu. O fuck, ile ich tu was jest. Okej. No i brat teraz ich zamknij. Tom, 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 Tom. Tom, Tom, Tom. Okej, czy oni są już zamknięte? Są zamknięte, okej. Teraz trzeba zrobić coś takiego. Okej, to sobie uciekły niestety, no. Okej. Ja mam płotki, ja mam płotki, stój. Nie rozkopuj tego, o. Teraz możesz im rozkopać ten jeden blok. Trochę nam kur pouciekało, ale to nic. Okej. Okej, okej. Bardziej też się staram ogarnąć naszą jakby ferali, feranę, że tak powiem. No nie będę kreślił pewnie, o, nazwy. Ale ogólnie, żeby też tutaj było więcej tych... Znaczy naprawdę... Co? Dziękuję, owieczko. Mhm. No i tak jak mówię, dzisiaj zajmujemy się bardziej zwierzątkami. Bo... No tak, po prostu. Ok, to żeby było tak symetrycznie. Tutaj jeszcze. Okej, tu bardzo tak mój brat widzę, że tą owcę wziął tutaj. Zapraszam jeszcze na kanał mojego brata, bo o tym chyba nie wspominałem. No i też czasami nie mam <laughs> pomysłu, co gadać na odcinkach, jak nie nagrywać. Mhm. Okej, mamy dwa, rozmnażamy kolejnego. Chyba oni tutaj mogą tak... Nie, oni mogą tu biegać na razie, no. Rozmnóżmy tutaj. A to był na razie przesunął i zobaczymy, na co to był potem wykorzystali. Wykorzystali Bartek, potem możemy na coś to jeszcze. No na razie tutaj sobie krówki razem są z kurczakami. Jest na razie w porządku, tak mi się wydaje. Ogólnie. Okej. Czekaj, czy jak ja to rozwalę, to oni tu wejdą? Powinni tu teraz wejść. Nie ma nasionka, okej. A stop, bo tu mogą uciec. Fuck, tego nie przemieszczałem. Dobra, ale nie powinni uciec teraz już, jak to dirtem widzowie zamuruję, co nie? No, a alchemikiem chyba, co nie? Owca, nie pchaj mnie! Halo. O.
O. No i macie kurczaczki już swobodę. Co się dzieje? O, liście. Nie. Okej. Mhm. Oczywiście mi się też gorzej gra na tym komputerze, więc musicie wybaczyć niektóre rzeczy. O ile coś zrobiłem, ale nic takiego raczej nie. Okej, no i mają moi tutaj sobie taki mały wybieg teraz. Może kurnik zbudujemy nie w tym odcinku, a w następnym chciałbym coś nim tych kur też i tych zwierzątkami się oczywiście zająć, więc tutaj niech zrobimy takie coś. No ale na razie no to już tyle. E, możecie to pomyśleć, to taki krótszy odcinek jeden. Ale chciałbym jeszcze wam przypomnieć, że jutro będzie live, dlatego też kontenty i inne rzeczy, bo naprawdę też się ja rozwijam z moim kanałem na YouTubie. Mam nadzieję, że w ogóle mnie dobrze słyszycie. Pokażę wam, co tutaj zrobiliśmy, takie o, schodki podawaliśmy. Nasz domek zaczyna też nabierać tutaj trochę naszego sensu. Okej. Mm. Czekajcie, to jest... Okej, to są już całe bloki. Bo tutaj były pół bloki po prostu. I teraz tak, tutaj trzeba to... O. Może powiem potem mojemu bratowi, żeby tutaj trzeba to zrobić. Ale trzeba też drzwi. Czy mam drewno? Nie mam drewna. Mam crafting, okej. Taka ładna ścieżka dla mojego brata. Muszę dać mu serdeczne podziękowania. Okej. Dobra, można tu przodu sobie ściąć. Piszcie naprawdę jakieś może pomysły na filmy, może coś mi pomożecie. A oczywiście przypomnę też serduszka, jak coś napiszę, jakikolwiek komentarz. No żeby tak po prostu było milej, lepiej. Tak to ujmę. No i chyba tyle. Mhm. No a teraz jak naprawdę przepraszam was za jakieś hałasy z tyłu, no bo po prostu nie powiedziałam rodzicom, że nagrywam. Ale wam to chyba jakoś za bardzo nie przeszkadza. Dobra. I tu będzie nasze pięterko. No ja zrobię w ten sposób, że o. Okej, i takie piętro na razie powinno być z bloku. Mam crafting. Wstawmy tu crafting. Mhm. I zapraszam jeszcze raz do mojego e, brata na kanał Robi Gaming. Mhm. Były też e, pytania, znaczy nie pytania, ale pewnie niektórzy myślą, że czy twarz bym pokazał pewnie. Nie, no raczej twarz nie będę pokazywał na YouTubie, chociaż może potem, w dalszym rozwoju mojego kanału. Tu w ogóle miodek jest, a mam w ogóle tyle tak jajek. A to damy tutaj może, co nie? Może coś tutaj dropnie.
Tym razem do świnek troszkę. No i potem ja to też oczywiście będę chciał jakoś przeciągnąć, żeby było to razem wszystko. Okej, jest, są dwa już. I potem, o kurczę, świnka o się. Dobrze, że te jajka dużo nie biją. Okej, jest kolejny. I tutaj do owcy mogę jeszcze. Teraz tak, czekajcie. Owca jest tu. Owca jest za tą ścianą? Tak. No nie, okej, ale okej. Tylko zrobię coś takiego, żeby oni tutaj mogli sobie przechodzić. Okej. Dobra, to muszę rozwalić. I dać. No i się nam to rozwija. To może nie wygląda jakoś super, ale jest w miarę okej, co nie? Okej, możemy w sumie im dać słonecznika nawet. Mam jakieś już drzewko, więc tego nie będę może psuł. Ale no, mają kwiatuszka, niż. Proszę, kwiatuś. Pyk. No i chyba więcej ja też już nie mam do gadania. Możecie sobie... O, myślałam, to jest już podwójne. Yy. Jeszcze zapraszam jeszcze raz na kanał mojego brata. Yy. Mój brat też za niedługo będzie miał kanał, więc będziecie mogli też do niego wpadać. No ja już chyba więcej nie mam do gadania. Tylko sobie zobaczę jeszcze, ile się nagrywa. Okej, dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, strzelcie łapki w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, kto jeszcze tego nie robi. Z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów, które się będą pojawiały co sobotę albo co dwie soboty live'y. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!